Mhm. Julka, co cię smuci?
Smuci mnie to, że, że jak akurat ty nie chcesz się ze mną bawić.
Dobrze, co cię złości?
Złości mnie to, jak buduję zamek z piasku, a potem ty mi go psujesz.
Co? Czego się boisz?
Boję się pająków, duchów, węży.
I dobrze, czego się wstydzisz?
Wstydzę się występowania w filmiku, na teatrze.
Dobrze, czego zazdrościsz?
Zazdroszczę Lence jej psów.
A, a to cię cieszy.
Cieszy mnie to, jak akurat Lenka do nas przychodzi lub my do niej.